słowami, jeśli w tym nie ma czynu. Jeśli nie czynisz nic, a tylko gadasz, to jesteś przegrany. Jesteś na przegranej pozycji. Słuchajcie, mamy sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Prezydent Stanów Zjednoczonych, Donald Trump, naprawdę lubi Polskę, lubi prezydenta. Jeśli chodzi o to, czy lubi Polaków, pewnie sam bym się o to zapytał, ale pewnie lubi. Ma duży respekt do Polaków, do naszego kraju. I pokazał to. Słuchajcie, za czasów Obamy nie było w ogóle tematu wiz, na przykład wizy, tak? Nie było tematu wiz, gdy był Obama. Jakieś tam tematy były, ale no to widzicie, jak to się skończyło, że musieliśmy czekać na to, aż Donald Trump przejmie stołek, <laughs> tak mówiąc śmiesznie, aż usiądzie w Białym Domu i zostanie prezydentem. I Donald Trump powiedział, że jeżeli zostanie prezydentem, to zostaną wizy zniesione. I to się stało. I uważam, że to, co robi Trump, to naprawdę to się dzieje. Trump jest... Uważam, że on jest człowiekiem czynu, nie tylko słowa. Myślę, że Obama był człowiekiem jedynie słów. Słowa. Czyli gadał, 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 a mało zrobił. Mało się napracował. Bycie prezydentem każdego kraju, każdego narodu jest bardzo ciężkie. Musisz w każdej chwili być gotowy do działania. W każdej chwili musisz być gotowy do zarządzania. W każdej chwili musisz być gotowy na te dobre wieści, na te złe wieści, na te dobre chwile i na te złe chwile. W każdej chwili, uważam, że w każdej chwili prezydent powinien być czujny, powinien mieć, wiecie, kontakt z tymi, którzy go informują, co się dzieje w jego kraju, tak? W jego państwie. Słuchajcie, uważam, że jeżeli jakikolwiek prezydent w jakimkolwiek kraju dowie się o tragedii, która się wydarzyła, na przykład, no nie wiem, powódź i ta powódź, powiedzmy, jeszcze nie zniknęła, to tam już prezydent powinien lecieć. Ja uważam takie coś, że gdybym ja był prezydentem, to się nigdy nie stanie. Oczywiście to się nigdy nie stanie, chociaż wszystko jest możliwe, ale nie chciałbym być prezydentem. To uważam, że jeżeli bym był prezydentem jakiegoś kraju i bym się dowiedział, że w tej chwili ludzie toną, Wiecie, gdzieś tam toną, no nie, w jakiejś miejscowości, w jakimś mieście, może na wsi, toną, ponieważ powódź jest taka, że aż sięga ponad dachy domów, to ja natychmiastowo, nie wiem, wsiadam w samolot, w helikopter, w nie wiadomo co i jadę tam, czy tam lecę i zabieram ze sobą, wiecie, ludzi, którzy będą pomagać i sam, również sam pomagam, tak? Własnymi rękoma, własnym wysiłkiem. To jest wartość, tak? Nawet gdybym miał ryzykować jako prezydent kraju, ryzykować swoje życie, aby uratować ludzi, swoich rodaków, to bym zaryzykował swoim życiem, aby ich uratować. Nie uciekłbym, nie stchórzyłbym. Taki prezydent powinien być. Uważam, że poświęcenie swojego życia dla bliźniego jest prawdziwą wartością. Jest taką miłością, tak? Do bliźniego. To jest wielka odwaga, wielka wartość. I to jest godne podziwu, to jest godne szacunku. Okej, kochani, słuchajcie. Wróćmy do Maxa Kolonko. Uważam, że on powinien najpierw mieszkać w Polsce, zamieszkać w Polsce te kilka lat i powinien zobaczyć i dowiedzieć się, czego ludziom potrzeba, tak? To jest bardzo ważne, ale ja uważam, że Max Kolonko totalnie nie nadaje się na prezydenta. Uważam, że on nie jest tą osobą, która by poprowadziła Polskę dalej, tak? Aby Polska była bezpieczna i aby w Polsce było to, czego Polacy potrzebują. Ponieważ musi być to, czego potrzebujemy, tak? Prezydent musi dbać o bezpieczeństwo, o dobro narodu, o dobro każdego człowieka. To jest bardzo, ale bardzo ważne. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Rozgadałem się, ponieważ chciałem, aby na tym kanale były odcinki jakoś tam 6-minutowe, 7, no ale jak się rozgadałem, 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 no to się rozgadałem. <laughs> Kochani, słuchajcie, wybierajcie Z rozumem. Wybierajcie tak, jak czujecie w sercu. Bo serce wam podpowie. Przepraszam. Serce wam podpowie. Cześć. Dziękuję za obejrzenie i pamiętaj, aby subskrybować ten kanał.